Dzień dobry, Monika Laskowska i Mnich Terminator. Jesteśmy na gali Fame MMA. Powiedz mi coś o swojej walce. Jak ją oceniasz?
Witam. No myślę, moja walka, no myślę, że była dobra. Nie unikałem ciosów, mój przeciwnik unikał ciosów, dostał upomnienie. Wygrałem i to się dla mnie liczy najbardziej, nie będzie wstydu, nie?
Gratuluję wygranej i powiedz mi, co chciałbyś zmienić, gdybyś mógł jeszcze raz zawalczyć? Co byś zmienił?
Wiesz co, nie wiem, no co bym zmienił. Po prostu chciałbym się lepiej do tego przygotować, tak? Bo w pewnym momencie faktycznie zabrakło mi tlenu, jemu też to było widać, ale on jest o wiele młodszy, mimo tego, że pali i tam i pije, ale ja nie spożywam takich środków, ale po prostu jest o wiele młodszy, 12 lat młodszy ode mnie jest, tak? Ja mam 42 lata, więc to już praktycznie można powiedzieć, jak to się mówi potocznie, jedną golenią już jest w grobie, nie?
Ja tak nie uważam. Jeżeli będziemy żyć 100 lat, tak naprawdę to jeszcze jesteśmy młodziaszkami. Proszę powiedz mi, jak długo się przygotowywałeś do walki?
Do walki przygotowałem się 4 miesiące. Wiedziałem o walce 4 miesiące i tak zaraz po prostu zacząłem się do tego przygotowywać, nie? Wcześniej trochę tam trenowałem, po prostu różne takie tam troszeczkę boksu i miałem tam jakieś, ale mówię, jak się wchodzi do klatki, po prostu to się o wszystkim zapomina, zapomina się o tym, co mówili trenerzy, po prostu to jest przetrwanie, to jest przetrwanie. Tam nie myśli się już tak z psychiką, tylko po prostu się czasami wali się na oślep.
Czyli w klatce zapewne liczą się już te nawyki sportowe, prawda, które się jakby przez dłuższy czas się szkoliło.
Tak, no ja myślę, że po prostu no, przygotowywałem się 4 miesiące, ale no może nie do końca przygotowywałem się sumiennie po prostu do tej walki i dlatego ta walka nie technicznie po prostu była, może do tej walki można było mieć coś do życzenia, nie?
Przed walką miałeś swój team, swojego trenera?
Jeszcze raz?
Czy przed walką miałeś swój team, swojego trenera?
Tak.
Jak uważasz współpracę? Jak przebiegała wam współpraca? Czy było wszystko w porządku? Czy chciałbyś jeszcze więcej intensywnie ćwiczyć?
Znaczy, no pewnie będę ćwiczył, teraz mówię, mam wytrącony palec i mam tam coś ze stopą, może pękła, może nie, nie wiem, boli mnie strasznie, ale na pewno nie wiem, czy na czwórce na pewno się nie pokażę, może na piątce, ale na pewno nie zaniedbam tego i po prostu zacznę dalej ćwiczyć, będę dalej ćwiczył, będę robił to po prostu też dla zdrowia.
Powiedz mi, jaki rodzaj sportu, jakie sztuki? Boks? Czy może coś innego?
Ale co?
Co planujesz w przyszłości ćwiczyć?
Znaczy, wiesz, może po prostu dalej będę MMA ćwiczył, nie? MMA, boks raczej nie, ale myślę, że MMA.
Zostajesz jednak przy MMA, zaraziłeś się.
Tak, no to jest fajny sport, tutaj dużo ludzi, którzy wystąpili po raz pierwszy na tej gali, mieli taką możliwość, żeby tutaj się pokazać. Jedni zostają, inni odchodzą, nie będę tutaj podawał przyczyn, ale myślę, że akurat w moim przypadku jest tak, że ja po prostu zostanę tutaj.
Dziękuję bardzo za rozmowę, Monika Laskowska.
Dziękuję.